Kurwa, ktoś jakąś kurubę tu postawił. Nie wiem, co za debil.
Sorry, nie wiedziałem, że tam nie można.
Nie no, ja teraz jestem w swoim żywiole. Aż się Payday przypomina.
Czekajcie, bo ja kurwa się zaraz spierdolę, nie?
Ja się raz spierdoliłem tam.
A tam ciężarówkę nam nie chciał.
Tam nie jest tak źle.
Ty widzisz, jak ja kręcę działkiem? <laughs>
Kurwa, Szklarski. Nie!
Polecieliście? Kurwa, co tu się dzieje? A co się stało?
Nie rób tak, nie rób tak. A. Wodź zabił Szklarskiego.
Zabierz karę. Czemu?